Siema widzowie, dzisiaj będziemy oglądali straszne historie i będziemy je komentować. A więc dobra. Postać w masce. Najlepiej oceniany film luty 221. A zaczynamy.
Zanim przejdę do samej historii, chciałbym przedstawić wam istotne fakty i coś, co wydarzyło się, gdy miałem około 10 lat. Dorastałem w niewielkiej wiosce Hortlax w północnej części Szwecji. Droga prowadząca ze szkoły do mojego domu była długa, a lokalne władze zdecydowały zamontować na niej latarnie świecące przyciemnionym, niebieskim światłem. Zawsze się denerwowałem i czułem się niepewnie, idąc tą drogą do szkoły i z powrotem, zarówno dlatego, że nawet z lampami droga była bardzo ciemna,
Ej, ale co za rodzice każą dziecku iść przez taką drogę do szkoły? Ja tego nie rozumiem.
jak i dlatego, że byłem dręczony przez kolegów w szkole, więc dręczyciele mogli czekać w lesie tuż obok drogi. Było jedno takie zdarzenie zimą 1999 roku, które mocno utkwiło mi w pamięci. Nie spałem zbyt dobrze w nocy, a lekcja matematyki mnie dobiła, więc byłem ledwo przytomny, gdy wracałem ze szkoły. Lampy często się wyłączały, co tak naprawdę nie było dziwne, ponieważ ich czujniki były dość słabe i wystarczyło poświecić latarką w ich kierunku, żeby lampy wyłączyły się na kilka minut. Byłem tak zmęczony, że oczy same mi się zamykały. Przeszedłem z zamkniętymi oczami jakieś 20 metrów, a kiedy je otworzyłem, zauważyłem, że wszystkie lampy zgasły. Zatrzymałem się i zacząłem się denerwować. Musiałem przekonywać samego siebie, żeby iść dalej. Miałem 10 lat i w mojej młodzieńczej arogancji myślałem, że osiągnąłem wiek, w którym powinienem być twardy jak
Boże, jak on idzie tak marszem. On idzie jak te takie ludziki w Wielkiej Brytanii, takie wiecie.
Duke Nukem. Jest to bardzo spokojna wioska, więc ledwo słyszałem cokolwiek poza wiatrem, kiedy to się stało. Na lewo od drogi był bardzo gęsty las i nagle usłyszałem dochodzący z niego bardzo głośny krzyk.
Te oczy mu latają.
Był on bardzo podobny do męskiego krzyku, który można usłyszeć w filmach, gdy ktoś odczuwa ogromny ból.
Japi.
Z prędkością Usaina Bolta pobiegłem tak szybko, jak tylko mogłem w kierunku mojego domu, nie oglądając się za siebie. Teraz przeskakujemy do późnej jesieni 2011 roku. Moi rodzice wyjechali na wycieczkę na Wyspy Kanaryjskie i poprosili mnie, żebym wprowadził się do ich domu na tydzień i zajął się psem.
Myślę o spędzeniu całego tygodnia w moim starym pokoju, słuchając moich
Takie plakaty rocka. Nieźle.
starych płyt z Mayhem i jedząc pizzę była zbyt
No i pizza. A w sumie jeśli chodzi o pizzę, to napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony smak pizzy, bo mój to chyba jest z kurczakiem, ale jak jest dobrze zrobiony.
dobra, by mogła być prawdziwa. Codziennie wychodziłem z psem na spacer o północy, bo wtedy nie musiałem go wyprowadzać aż do późnych godzin porannych. Tym razem nie było inaczej, z wyjątkiem tego, że postanowiłem pospacerować trochę dłużej. Postanowiłem iść wzdłuż Oxelwagen, a następnie podążać Innimarkswagen w kierunku Norra Hortlagswagen. Na dłuższym odcinku Innimarkswagen nie było lamp, więc po wyjściu z Oxelwagen zatrzymałem się. Wypaliłem małe cygaro i powiedziałem mojemu psu, żeby trzymał się blisko mnie. Podczas spaceru wzdłuż drogi cieszyłem się świeżym powietrzem i słuchałem szelestu liści drzew. Obok drogi był dość duży obszar, z którego wycięto wiele drzew. Kiedy doszedłem do tego obszaru, mój pies zatrzymał się i zaczął szczekać w jego kierunku. Spojrzałem tam i wtedy zobaczyłem sylwetkę człowieka.
Co to jest? Co to ma być w ogóle?
Jedyną widoczną częścią jego ciała były ręce. Powiedziałem dość głośno, co do diabła, a ta postać odwróciła się w moją stronę. Gdyby nie było wtedy tak ciemno, mógłbym przysiąc, że obróciła się tylko głowa i ręce, bo nie widziałem, żeby reszta ciała się poruszyła. Ten ktoś miał na sobie białą maskę z otworami na oczy. Mój pies zaczął skomleć. Postać podniosła prawą rękę i skierowała ją w moją stronę, po czym zaczęła krzyczeć. Brzmiało to dokładnie tak samo jak krzyk, który słyszałem jako dziecko, kiedy wracałem ze szkoły do domu, o czym wspomniałem wam wcześniej. Uaktywnił się we mnie instynkt przetrwania i po prostu zacząłem biec. Kiedy przebiegłem jakieś kilkadziesiąt metrów, zatrzymałem się, żeby zobaczyć, czy mój pies nadal jest przy mnie, a następnie spojrzałem
No ej, no ale psa to weź, a nie kurde uciekasz sam. Weź psa, będzie najlepiej.
w miejsce, gdzie stał ten facet. Nie było go już tam. Stał na drodze i patrzył się na mnie, tym razem z opuszczonymi rękoma. Zacząłem znowu biec, aż dotarłem do Norra Hortlagswagen. Nigdy wcześniej nie byłem tak przerażony. Kiedy się zatrzymałem, płakałem, a całe moje ciało się trzęsło. Następnie poszedłem do domu.
No grubo. Gruba ta historia ogółem. Możecie ją sobie ocenić w komentarzach. I teraz mamy czerwony ekran.
Kiedy miałem 6 lat, byłem z tatą na zakupach w pobliskiej galerii handlowej. Spędzałem z nim miło czas, ale w pewnym momencie zauważyłem, że jakiś mężczyzna mnie obserwuje. Był to wysoki, blady mężczyzna, który miał na sobie nieco podarte i brudne ubrania. Wtedy zaczął się przerażająco do mnie uśmiechać, śliniąc się przy tym. Zacząłem zastanawiać się, co jest z nim nie tak. Powiedziałem o tym tacie, on powiedział, żebym się nie przejmował, po czym poszliśmy dalej i po jakimś czasie zapomniałem o tym wszystkim. Kilkanaście minut później, gdy staliśmy przy kasie, słyszałem jakieś głosy, jakby ktoś szeptał niedaleko mnie. Odwróciłem się i znów zobaczyłem tego samego mężczyznę, co wcześniej. Znów dziwacznie się uśmiechał i rzucił mi cukierka. Zwykle nie biorę rzeczy od obcych ludzi, bo tata mi na to nie pozwala, ale wtedy nie patrzył, więc schowałem go szybko do kieszeni. Kiedy wróciliśmy do domu, poszedłem do swojego pokoju, usiadłem na krześle i rozpakowałem cukierka. Okazało się, że to nie był cukierek, a w środku opakowania znajdowała się jakaś mała karteczka. Podniosłem ją i przeczytałem. Było tam napisane: ostrożnie. Będąc małym i beztroskim dzieckiem, stwierdziłem, że ten mężczyzna zrobił mi psikusa i nie przejąłem się tym zbytnio. Parę tygodni później zaczęły się wakacje. Pewnego dnia moja mama wyszła na jakąś imprezę, a tata był w pracy, więc zostałem sam w domu. Cieszyłem się z tego powodu, bo wiedziałem, że mogę robić co tylko chcę. Oglądałem YouTube'a i obżerałem się słodyczami aż do godziny 21. Byłem zmęczony oglądaniem filmów i wtedy usłyszałem jakieś dziwne dźwięki dobiegające z zewnątrz. Przestraszyłem się, więc wziąłem telefon i pobiegłem do sypialni moich rodziców. To było najbezpieczniejsze miejsce w moim domu. Szybko zamknąłem drzwi. W pokoju moich rodziców znajdował się monitor, na którym mogłem przeglądać kamery wokół domu. Postanowiłem zobaczyć, co się dzieje, ale wszystkie kamery pokazywały jednolity czerwony kolor. Na żadnej nie było widać obrazu. To było dziwne, więc przewinąłem do tyłu o 5 minut, a to, co zobaczyłem, przeraziło mnie. To był ten sam mężczyzna, którego spotkałem kilka tygodni wcześniej w galerii handlowej. Po prostu tam stał i trzymał puszkę farby w sprayu. Po chwili zaczął zamalowywać wszystkie kamery. Schowałem się w szafie rodziców i próbowałem się do nich dodzwonić, ale oboje nie odbierali telefonów. Później zadzwoniłem na policję z myślą, że to jest moja ostatnia deska ratunku. Wyjaśniłem całą sytuację i na szczęście jeden z radiowozów był w pobliżu, więc przyjechali w niecałe 5 minut. Przeszukali dom i w końcu znaleźli chowającego się na strychu mężczyznę. Po aresztowaniu go i przesłuchaniu dowiedzieli się, że tamtego dnia, kiedy dawał mi cukierka, wiedział już, gdzie mieszkam. Najprawdopodobniej chciał ukraść kosztowności z mojego domu. Policja znalazła przy nim sznur, nóż i taśmę. To mogło się nie skończyć tylko na kradzieży.
No, typowy zestaw włamywacza, no nie poradzę. Ej, ale co on miał do tego dziecka? W sumie ja to nie rozumiem.
Nie wiem jak wy.
Jestem przekonany, że gdybym go wtedy nie usłyszał, to mogłoby się to dla mnie źle skończyć. Na szczęście udało mi się wyjść bez uszczerbku na zdrowiu. Na zawsze zapamiętam jego twarz wpatrującą się w kamerę.
Pobierz epicką grę akcji online War Thunder i przeżyj ekscytujące bitwy.
War Thunder. To nie reklama jakby co.
To nie tylko gra, to prawdziwa akcja.
Randka przyjaciela.
To wydarzyło się kilka lat temu. Spędzałem czas z moimi dwoma
No i tu w końcu lektor normalny, a nie jakiś.
przyjaciółmi w centrum handlowym. Po prostu sobie rozmawialiśmy. Obaj mieli konta na portalach społecznościowych jak Facebook i Instagram i często zdarzało im się utknąć z nosami wbitymi w ekran telefonów. Drake, jeden z moich przyjaciół, powiedział, że poznał fajną dziewczynę na Facebooku i od jakiegoś czasu ze sobą piszą.
No, fajna dziewczyna, nie? Ty weź, bo to...
Powiedział, że bardzo ją polubił i wychodzi z nią dzisiaj wieczorem na randkę. Żartowaliśmy sobie z niego, że pewnie umówił się z 40-letnim typem. Zwykłe żarty, nic szczególnego.
No.
Kilka godzin później pożegnaliśmy się i każdy poszedł w swoją stronę. Wieczorem leżałem w łóżku i oglądałem telewizję. Dochodziła północ, kiedy dostałem wiadomość od mojego przyjaciela. Hej, właśnie skończyłem randkę, napisał. I co, ładna jest? Odpisałem. Bardzo zabawny, odpisał. Żarty na bok, rozkraczył mi się samochód i potrzebuję cię, żebyś mnie odebrał. Następnie wysłał mi lokalizację. Nie jestem osobą, która ignoruje przyjaciół, kiedy potrzebują pomocy, więc zapytałem rodziców, czy mogę wziąć ich samochód, a oni odpowiedzieli, że nie ma problemu. Wziąłem telefon i odpisałem przyjacielowi, że jestem w drodze. Niedługo później podjechałem pod adres, który mi wskazał i zaparkowałem na poboczu. Wchodząc po schodach przeszło mnie przerażające uczucie,
Boże, nie wchodź tam, gościu. To widać, że to jest pedofil.
jakby ktoś mnie obserwował. Podszedłem do drzwi i zadzwoniłem dzwonkiem. Wtedy usłyszałem dobiegający ze środka głos. Wejdź. Nie znałem tego głosu. Nie brzmiał ani jak mój przyjaciel,
Ja ci mówię, to tam nie wchodź, bo to może być...
ani na kobiecy. Pomyślałem, że może to głos taty dziewczyny, z którą spotkał się mój przyjaciel.
Nie!
Byłem nieco zdziwiony, że drzwi do mieszkania były przez cały czas uchylone.
Tu jest P, to jest jakiś pedofil. Jak nic.
Tak czy inaczej, wszedłem do środka i kiedy zamknąłem za sobą drzwi, zobaczyłem, że mężczyzna, który mi odpowiedział, ogląda telewizję z moim przyjacielem i dziewczyną. Powiedziałem: cześć Drake, ale z jakiegoś powodu mi nie odpowiedział. Miałem dziwne przeczucie, więc podszedłem powoli do Drake'a i nigdy nie zapomnę tego, co wtedy zobaczyłem.
Mój przyjaciel Drake i ta dziewczyna byli martwi.
Co to jest? Co to jest? Jak to wygląda?
Zostali wielokrotnie dźgnięci nożem, a następnie ich ciała zostały ustawione w takiej pozycji, żeby wyglądało, jakby siedzieli i oglądali telewizję. Tak też pomyślałem, kiedy wszedłem do mieszkania. Spojrzałem na mężczyznę siedzącego na fotelu obok. W jednym ręku trzymał zakrwawiony nóż, a w drugim telefon mojego przyjaciela. Uśmiechał się dziwacznie. Wtedy obrócił głowę w moją stronę, wstał i powiedział: Witaj, młody człowieku, teraz twoja kolej. Chciałem wybiec z mieszkania, ale nie mogłem się ruszyć, ponieważ ten mężczyzna śmiał się głośno i przerażająco.
Uciekaj, chłopie.
Było już za późno na ucieczkę i nie miałem wyboru. Musiałem go zaatakować. Kopnąłem go z całej siły, powalając go na ziemię.
Dobrze.
Wtedy nieco oprzytomniałem i wybiegłem na zewnątrz. Na szczęście ten dziwak mnie nie gonił.
Uciekaj, chłopie.
Wsiadłem szybko do samochodu i pojechałem prosto do domu. Kiedy dojechałem, od razu poszedłem do sypialni moich rodziców i powiedziałem im, co się wydarzyło. Oczywiście mama natychmiast zadzwoniła na policję. Kiedy policjanci dotarli na miejsce, nie znaleźli ani mojego przyjaciela Drake'a, ani dziewczyny, ani tego odrażającego mężczyzny. Od kilku lat nie udało im się rozwiązać tej sprawy. Teraz jestem dorosły i wraz z żoną mieszkamy w naszym własnym domu i niedawno urodziła nam się córeczka. Jednak nadal rozpamiętuję tamten wieczór i przechodzą mnie dreszcze na myśl o tym, jak mogłoby się to dla mnie skończyć i jak skończyło się dla mojego przyjaciela Drake'a.
A ja to nie jest nic ten, bo ona też jest ruda, nie?
Ciągle widzę jego martwy wyraz twarzy.
A więc dobra, na dzisiaj koniec. Jak chcecie jeszcze takie więcej filmów, to zostawcie łapki w górę i suba i na 10 tysięcy subów pokażę twarz. I piszcie też w komentarzach, co mam nagrywać jeszcze, nie wiem, jakieś gry jakie. No i w sumie to widzimy się w następnym filmie.